Będzie pan płakał za ułazem?
Będziesz płakać za łazikом.
<laughs> Chyba nie, panie.
<laughs> Jesteśmy przed szpitalem w Bóbrce. Jakiś czas temu zwracaliśmy się z prośbą o pomoc w zakupie karetki dla miejscowego szpitala i ta prośba została wysłuchana dzięki dobrodziejom, dzięki księdzu George, który przebywał w Rzymie. W jakiś sposób dotarł do niego, dotarła do niego nasza prośba. On zadziałał przez swoich znajomych i ta prośba, to nasze wideo dotarło aż do Stanów, gdzie pan Edward Wayne wraz z swoją małżonką, pani Tatianą, zainteresowali się naszą prośbą, przylecieli do Polski i, żeby się nie pomylić, bodajże z Serbii. W Serbii znaleźli karetkę, właśnie tą, którą tutaj widzimy, tego Mercedesa Sprintera, i tam go zakupili, przewieźli do granicy i przekazali tutaj naszemu merowi, panu Romanowi, który odebrał z granicy tą karetkę i przywiózł tutaj do szpitala. Została ona już zarejestrowana na rejestracje ukraińskie i już tutaj działa w naszym szpitalu. Karetka częściowo była wyposażona, a niektórych rzeczy nie było. Więc już tutaj w tym czasie, jak przybyła, tutaj została zarejestrowana, został dostawiony, zamontowany jakieś sprzęty, tlen podłączany, jest butla tlenowa.
Dostawione wszystko. Кисень, апарат, sprzęt, z jest mas. Tak. No w tej chwili ona pracuje. To jest e, samochód już ile tam wyjazdów ma w tej chwili, що przydali pewne z osiem dziewięć wyjazdów ma i nie tylko e, w ten sposób e, z tych nawet ludzi, jakie potrzebowali z внутрішньо переміщених z tych wschodnich stron, jakie u nas żyją.
Dobry dzień. No, czyli, czyli wykorzystana już była przynajmniej dziesięć razy, była wykorzystywana jak i dla mieszkańców miejscowości, tak też również dla przesiedleńców, którzy przyjechali ze wschodu, dla transportu czy tutaj do miejscowego szpitala, czy też stąd, jeśli ktoś miał taką potrzebę, też do Lwow, do Lwowa, do specjalistycznych szpitali, żeby, otrzym- żeby mogli otrzymać niezbędną pomoc.
I widzicie, to jest e, trasa e, państwowa.
Відкрилось?
Ona jest taka, naprawdę na tej trasie, to jest od Lwowa aż do Czernowców, taka trasa, tak samo jest awarii i różni ludzie może być w sytuacji takiej ciężkiej. Naprawdę ten ambulans jest, był duży przydatny.
No, żeby pomagać ludziom, trzeba mieć czym pomagać, to jest prawda. Bo takie coś jest niezbędne.
Podsumowując, karetka jeździ, działa, służy ludziom, służy miastu i miejmy nadzieję, będzie działać jeszcze długo.
Jak się spoznałem z Eddie, ile oni dokłada tej energii dla pomocy dla Ukrainy i w całości fond, to jest duże, naprawdę to jest duża praca. Duża praca ludzi.
Dziękujemy i niech Pan Bóg mu błogosławi, wynagradza za jego dobroć, otwartość i za robienie dobra tutaj ludziom potrzebującym.